Jedziemy. Pierwsza akcja drużyny przeciwnej i wchodzi taki rzut. No, ogólnie ciężko było złożyć dwie akcje z rzędu. No i ponownie akcja drużyny przeciwnej. Zawodnik w Westbrookach, Take One'ach, yy, Orange, nie pamiętam jakoś tam się nazywają. No tutaj dostaje rzut na papę, bardzo ładnie rzucił wtedy trójkę. I tak zaczęliśmy ten mecz. mecz od pięknego wpierdolu. Tutaj coś próbowałem z piłką. Podanie do Kubusia. Kubuś <laughs> chyba chciał za plecami, ale niestety obił dupę kolegi. Tutaj Patryk rzuca do mnie, ja do Kuby, Kuba do Jóźwiaka. Jóźwiak za trzy, niestety jesteśmy kupą. Ale tutaj, nie wiem, tu w tym momencie już przegrywaliśmy jedenaście zero. Niestety to boli. O, tutaj Kuba przechwyt i wchodzi pod kosz i jest faulowany. I dzięki temu Kubuś rzuci jakieś punkty. Wreszcie odzyskamy resztki honoru, ponieważ ten mecz kosztował nas go wiele. Niestety. No tutaj przekomarzania. Atomic Orange to jest, albo yy, Pacific Sunset, chyba coś takiego T C W. Bardzo ładne. Nie wiem, czy kolega ogląda te moje odcinki, ale propsuję jego buty. Tutaj rzut jakiś o tablicę, zabrali Patrykowi piłkę z rąk i dobili. No po prostu patologia naszej obrony. Już przegrywamy szesnaście, przepraszam, dziewiętnaście jeden. Tutaj nie trafiam. Zbiórka. Wchodzi. Zaliczony. Bo tam było mniej. Przepraszam, nie chcę skłamać. Teraz jest piętnaście jeden, czyli tam było trzynaście jeden. No, piętnaście jeden. Superowo. Screen mój na Alanie. Alan rzuca za trzy. Ponownie Dupalo. I oni nas gwałcą w Pupalo. Rzut. Zbiórka. O, nie zebrali nam pierwszy raz, ale prawie strata. Cóż, taki nasz urok. Kubuś tutaj coś próbuje czarować. Rozrzuca do mnie. Ja fake. Wjeżdżam i rzucam cegłę o tapkę. I są punkty. Jakiekolwiek punkty w tym meczu. Tutaj Łukaszek kochany wjeżdża, rozrzuca, rozrzuca Alan. Znaczy Patryk do Alana i Alan wjeżdża layupem. Tutaj zaczęliśmy trochę gonić, już było <laughs> dwadzieścia do ośmiu. Podaję do Łukasza. Łukaszek to jest... Już go widzieliście na kanale, ale bardzo dawno temu. Teraz zaczniecie go oglądać trochę częściej. Mój fake, trójka.
Tutaj Łukaszek jedzie, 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 czaruje, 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 czaruje i rzuca layupek. Czy to przypadek, że pierwszy raz grając z nami przegraliśmy od razu mecz? Nie sądzę, a media milczą. Ale w drugim meczu jak grał Łukasz, to akurat nie nagrywałem, bo było nas za mało i nie miał kto kamerować. To się nie kamerowało. Tutaj Łukasz wjeżdża pod kosz i bęc. W wykonaniu Łukasza na pewno zobaczycie wiele ekwilibrystycznych akcji. To Wam mogę obiecać, ponieważ Łukasz jest bardzo efektownym graczem. No, tutaj niecelny layup, ale ziomek zbiera mi z nad głowy. Ja tam do kogoś sikam. No tutaj zabrali nam piłkę, a my robimy to, co zawsze, czyli zamiast grać, to gadamy z sędziami. Niestety. Trzeba grać, a nie być cipeuszem. Tutaj ja z piłeczką. Podanie do Jóźwiaka i Jóźwiak zdobywa dwa punkciki. Mój kozioł jest straszny. Myślałem, że tylko mój rzut jest straszny na tych nagraniach, ale jednak mój kozioł zaczyna mu dorównywać poziomem patologii. No, tutaj wszedł na boisko Bartek, ale Bartek na szczęście nie grozi żadnym rzutem. Pozdrawiam Cię, Barteczku, kochany. No, tutaj Alan już z piłką, dwadzieścia dwie sekundy do końca. Przecież nie zagramy do końca, bo to by było głupie. Podanie do mnie. Ja do Jóźwiaka. I Jóźwiak wymusza dwa osobiste, co jest bardzo dobrą rzeczą. Ustawiamy się i Łukasz będzie rzucał osobiste. Pozdrawiam panią sędzinę. Ogólnie wyciąłem z tego meczu kawałek. Chciałem to wstawić, ale mówię, to niefajne zawsze takie pokazywanie takich rzeczy, bo zawodnik z numerem <laughs> trzynaście złamał mi palec u ręki, ciąg, chwycając za niego i po prostu go wyłamując. I oczywiście to jeszcze był mój faul. O, tutaj już jest niesport kolegi, który po prostu po tym, że się zestresował się, że fizycznie zagrałem na zbiórce, no i mnie popchnął. Ja miałem dwa rzuty osobiste, dwa razy proste punkty. Po kutnosku o tablicę, takie rzuty szanujemy. Patryk, Jóźwiak, Alan, bardzo ładne rozrzucenie. Cztery podania, pięć u nas w drużynie, to jest zaskakujący wynik. I tutaj już z mega szybkim atakiem przeciwnicy, to już nadrobiliśmy do sześciu punktów z początkowych piętnastu. No i tutaj przeciwnicy wymieniają podania i zawodnik w tych ładnych tejgłanach podaje takiego drugiego zawodnika. Przepraszam, ja tu nie znam chłopaków imion i nazwisk, nie będę się wymądrzał. Tutaj zbił sobie Mm. Tutaj piłka zaginęła, oczywiście, jak to jest N B A. Oczywiście tam krzyczenie na wszystkich. Wiecie, jak to w ligach amatorskich. Każdy jest winny, tylko nie ja. Zawsze, w każdej drużynie. Może poza mną, bo ja to za dużo przepraszam, bo to <laughs> takie gówna. Dobra, moja zbióra. Tutaj, no ja dotknięty w tego pa-, ja myślałem, że ja go wtedy wybiłem po prostu. Ale jakoś dziwnie mi się <laughs> wykrzywi. I po prostu każde dotknięcie, kontakt z tą piłką, to ja już puszcz-, puszczałem jedną ręką i naprawdę bardzo łatwo było mi wyciągać. Tutaj paletruję. Benz. No tak z żółtej linii to już było całkiem nieźle. Jóźwiak, Jóźwiak do mnie. Ja za trzy. O tablicę. No jednak te, tych trójek tu zmierzyłem chyba w tym meczu z pięć, sześć i troszkę nas to trzymało, ponieważ no było ciężko. Tutaj rozrzucam do Łukaszka. Łukaszek do Alana. Alan do Patryka. Patryk do Alana. Alan do Łukaszka. I Łukasz robi to, czego nie robi zazwyczaj, czyli rzuca z pół dystansu. Ogólnie tego w tym meczu nie ma, ponieważ tu było troszkę gorzej, ale w meczu, którego nie ma, on już się odbył w zeszły wtorek, Łukasz trafił sześć na sześć osobistych. Jeśli ktoś zna Łukasza, wie, jak wielkie to jest osiągnięcie. sześć na sześć z osobistej to jest naprawdę coś. My to propsujemy. Tutaj oczywiście nic nie zostawiliśmy, zbierają nam, ponownie nam zbierają, jesteśmy debilami. No tutaj Bartuś rozrzuca i tutaj ten chłopak z numerem dwadzieścia trzy, sorry mordo, i masz dziwne imię, ja nigdy nie pamiętam, jak masz na imię, ale bardzo spoko chłopak. To nam tu kręcił takie windmille pod tym koszem. O, tutaj, zobaczcie, <laughs> no kurna. Zazwyczaj takie akcje są efektywne, a nie efek-, efektowne, a nie efektywne, a w jego przypadku były bardzo efektywne w tym meczu. Bardzo. To już mieliśmy jedenaście punktów straty. Ja fake, trója, cyk. Straszny, straszny rzut. Straszny, nie wiem dlaczego to weszło. No ale zeszliśmy na osiem punktów. No widzicie, ja tutaj nawet podaję już jedną ręką, bo tą lewą nie mogłem dotknąć. No już się jednak nie chciałem nawet wdawać w kozłowanie. No i tu spyknąłem stratę oczywiście. I tutaj zawodnik z trzynaście, który mi złamał paluszka, nie pozdrawiam, yy, rzuca nam spod kosza. Znaczy jest taki półdystans. No niestety ten mecz zdecydowanie nie był naszym meczem. Tutaj specjalnie włączyłem taką komplikację gówna, którego graliśmy. O, tutaj na przykład Patryk się tam wywalił. Tutaj Kuba rzuca za trzy, więc jest ogólnie git. Tutaj Łukasz przechwycił, and one.
I troszkę się zbliżyliśmy. Niestety wynik tego meczu zaważył potem bardzo mocno na tym, jak <laughs> jesteśmy rozstawieni teraz w playoffach. Przegrywając jeden mecz w sezonie, skończyliśmy na trzecim miejscu. No cóż, takie życie. Regulamin jest oczywisty, więc nie mamy tu jakichś zastrzeżeń, broń Boże, tylko raczej do samych siebie, że jesteśmy downami. Tutaj oczywiście za szybko wejście do trumny i Łukaszek rzuca. Nie trafia. I tutaj był no, pomyłka sędziowska, kolega z grzywką. E, <laughs> on gwizdnął, że ja faulowałem, tam to koleżanka, że za szybko weszli. Oczywiście faul, nie wiem gdzie. Chciałem być takim siusiaczkiem niemiłym i powstawiać takie sytuacje, gdzie miałem gwizdnięte jakieś faule, a kolega Gi nawet nie dotknąłem, przeleciał sobie bokiem, tylko się przewrócił, zrobił fikołka, ja dostawałem faul. No ale mówię, na co to komu przegraliśmy, bo jesteśmy cipami, a nie dla, przez decyzję sędziów. No szanujmy się. To nie była różnica jednego punktu i w dogrywce nietrafionego. No. No tutaj też pchnąłem i też mógłbym dostać faul, więc myślę, że to raczej po prostu takie gapostwo. O, tutaj Kubuś przechwyt. Rozrzucił. Niestety do Jóź-, znaczy niestety Jóźwiak do mnie, ja pcham taką cegłę, bo nam brakowało sześciu punktów. No ale cóż, jak ktoś się pizdą urodził, kanarkiem nie zdechnie. No i tutaj już końcóweczka. No tutaj zawodnik z piętnastką, and one i to już był praktycznie koniec.